Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy Remont4you. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i bardzo serdecznie witam Was wprost z mojego garażu. Dawno tutaj nic nie było nagrywane, praktycznie odkąd zająłem się remontem mieszkania, które też mieliście okazję oglądać na filmach. Praktycznie to był chyba sierpień zeszłego roku. Tutaj nic za bardzo w tym garażu się nie działo, oprócz oczywiście pogłębiającego się bałaganu, który usilnie próbowałem posprzątać przez kilka dni i powiedzmy sobie szczerze, że troszeczkę ogarnąłem, dlatego jest przestrzeń, żeby co nieco dla Was nagrać. I dzisiaj zacznę sobie od prezentacji kotwy chemicznej, ale nie takiej tradycyjnej kotwy chemicznej, tylko kotwy chemicznej w ampułkach. Tego jeszcze u mnie na kanale nie było. Zapraszam, już tłumaczę, o co chodzi. Jakiś czas temu na moim kanale pojawił się dosyć obszerny materiał na temat kotew chemicznych firmy Rawlplug. Jeżeli ktoś nie widział tego filmu, oczywiście zachęcam do nadrobienia zaległości, dlatego bo tam jest dosyć sporo wiedzy takiej merytorycznej. Pokazuję tam, jak prawidłowo wykonać zamocowanie na taką kotwę i jeżeli ktoś jest zainteresowany tematem, a nie do końca wie, jak się obchodzić z tego typu zamocowaniami, no to po prostu odsyłam do obejrzenia tego filmu. Oczywiście link będziecie mieli w opisie pod tym filmem. Dzisiaj niejako będzie kontynuacja tematu kotew chemicznych, ale zajmiemy się kotwami chemicznymi w ampułkach. To jest również, moi drodzy, firma Rawlplug i tak naprawdę możemy podzielić te kotwy chemiczne w ampułkach na dwa główne rodzaje. Oczywiście one występują w różnych średnicach, jeżeli mówimy tutaj o średnicy mocowania prętu gwintowanego. Tutaj jest dokładnie odmierzony materiał, tak żeby wykonać prawidłowe zamocowanie i w zależności od średnicy pręta również musimy taką ampułkę dobrać, ale generalnie dążę do tego, że możemy podzielić je na dwa główne rodzaje. Po pierwsze mamy kotwy chemiczne wbijane i kotwy chemiczne wkręcane. Jak prawidłowo mocować jedne i drugie, do tego jeszcze dojdziemy, ale na początek, moi drodzy, taka mała dygresja. Po co w ogóle kupować albo produkować wręcz coś takiego, skoro mamy kotwy chemiczne takie tradycyjne w kartuszach? Otóż, moi drodzy, jeżeli ktoś na przykład ma do zamocowania jeden jakiś element, tak, czyli jeden pręt gwintowany chce sobie zamocować albo dwa pręty gwintowane i niekoniecznie chce kupować za 50 zł jakiejś dobrej jakości kotwę chemiczną, może sobie kupić jedną sztukę takiej ampułki i zamocować po prostu jeden element, tak? Ja wiem, że te kotwy chemiczne są wielorazowego użytku, mamy do dokupienia miksery osobne i tak dalej, i tak dalej, ale czasami w praktyce wygląda to w ten sposób, że taką kotwę chemiczną wrzucamy gdzieś w garażu, ona traci termin przydatności do użytku, albo na przykład nam wysycha, albo ją wyrzucamy jeszcze w innych okolicznościach i niestety pieniądze są wyrzucone w błoto. To też jest bardzo fajne rozwiązanie. Pokażę Wam teraz, jak prawidłowo zamocować taką kotwę. W zasadzie to pręt na taką kotwę.
Zanim przystąpię do montażu, kilka cennych informacji. Słuchajcie, na stronie Rawlplug macie karty produktu do ściągnięcia, jeżeli chodzi o właśnie kotwy chemiczne. Warto sobie przed montażem ściągnąć, poczytać troszeczkę i już będziecie wiedzieć, jak prawidłowo zamocować taką kotwę. Jeżeli kupujecie całe opakowanie kotew, również na tym opakowaniu macie zawarte podstawowe informacje. Nie są to tak szerokie informacje oczywiście jak w karcie produktu, ale podstawowe rzeczy typu na przykład jakaś średnica otworu, głębokość wiercenia, czasy wysychania w poszczególnych temperaturach otoczenia. Tutaj wszystko jest na opakowaniu ładnie opisane. I teraz tak, jeżeli chodzi o opakowanie, tutaj akurat mam opakowanie od kotew wkręcanych, to nie ma znaczenia, bo tutaj mam akurat 5 wkręcanych, 5 wbijanych. Zacznę, moi drodzy, od wbijanych. I jeżeli kupujecie samą ampułkę, również na ampułce tutaj, Wy tego nie widzicie, bo jest trochę jasno, na ampułce również macie opisane, co to jest za kotwa, jaka jest średnica otworu do wywiercenia, jaki pręt gwintowany oraz, moi drodzy, strzałkę, w którym kierunku wkładać tą ampułkę do otworu. To też wbrew pozorom jest dosyć istotne. I teraz tak, jeżeli chodzi o głębokość wiercenia, no to tutaj, moi drodzy, w zależności od tego, jak głęboko chcemy sobie zakotwić poszczególny pręt gwintowany, należy do głębokości kotwienia doliczyć 5 mm. Tutaj tak jest właśnie opisane to w karcie produktu, że do głębokości, do wysokości pręta nominalnej doliczamy 5 mm. Oczywiście mniej więcej tak, nikt tutaj <laughs> z suwmiarką nie będzie biegał i mierzył otworów, ale musicie wiedzieć o tym, że jeżeli za głęboko wywiercicie otwór i ten pręt nie dojdzie do samego końca ampułki, po prostu to mocowanie będzie wadliwe. Tak to niestety wygląda. Mam założone wiertło 12 na wiertarkę i biorę się za wiercenie. Teraz, moi drodzy, musimy wydmuchać urobek. Jeżeli nie mamy pod ręką kompresora, możemy posłużyć się tego typu pompką. Dostępna w markecie budowlanym bez problemu kupicie. Również jest to pompka firmy Rawlplug. 4 pompnięcia. Następnie czyścimy sobie otwór tego typu wyciorem. 4 takie ruchy góra-dół. I również, moi drodzy, 4 pompnięcia. Kolejny etap jest już bardzo prosty. Wkładamy sobie ampułkę do otworu. Bierzemy pręt gwintowany, młotek i praktycznie do samego końca wbijamy pręt. I już.
Tak jak widzieliście, proces przygotowania otworu pod kotwę wkręcaną czy też wbijaną jest tak naprawdę identyczny. Różnica polega na sposobie zamocowania tego pręta. Z jednej strony go wbijaliśmy, a z drugiej strony go wkręcamy. I tutaj, moi drodzy, akurat pręty do zamocowania firmy Rawlplug mają na samej górze taką końcówkę sześciokątną. Do tego jest potrzebny specjalny kluczyk, tutaj akurat o średnicy 7 mm i po prostu sobie wkręcamy. Może to być wkrętarka, może to być zakrętarka. I już, temat załatwiony. Kotwy w ampułkach jest to dedykowane rozwiązanie do mocowania w podłożu pełnym, czyli na przykład w betonie, ale ważne jest, żeby to był beton niespękany oraz ewentualnie po przeprowadzeniu pewnych testów możemy również użyć to zamocowanie do mocowania w jakimś kamieniu naturalnym. Tylko ważne jest, żeby po prostu przeprowadzić jakieś testy. Jeżeli chodzi o beton, no to tak jak powiedziałem, beton niespękany, nieważne czy to jest beton mokry czy suchy, tak naprawdę powinno się bez problemu zamocować. Po stwardnieniu chemii możemy przystąpić do mocowania elementów i w zależności od temperatury otoczenia i średnicy otworu producent podaje różne czasy wiązania, tak więc musicie określić je po prostu gdzieś wedle warunków, jakie panują akurat na budowie. Jeżeli chemia Wam zwiąże, nakładacie sobie jakiś element, który chcecie sobie zamocować, podkładkę, nakrętkę i z momentem, który jest również określony w karcie produktu, dokręcacie sobie nakrętki i sprawa załatwiona. Tak więc sami widzicie, że jakiejś tam mega filozofii nie ma. Na dzisiaj, moi drodzy, to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i że jakąś cząstkę wiedzy tutaj z tego filmu żeście ode mnie wyciągnęli. Nie trudno się domyślić, że partnerem tego odcinka jest oczywiście firma Rawlplug, bo to ona dostarczyła mi narzędzia do pracy, kotwy do prezentacji, tak więc bardzo dziękuję firmie Rawlplug za wsparcie. A Was, drodzy widzowie, odsyłam do opisu pod tym filmem, bo firma Rawlplug przygotowała dla Was małą niespodziankę, w zasadzie to promocję. Na kod rabatowy macie pewne zniżki w sklepie. Tak więc zapraszam, kod rabatowy oczywiście remont4you, nie mogło być inaczej. Wszystkie szczegóły macie w opisie pod tym filmem, tak więc rozwincie, poczytajcie. Ja się z Wami żegnam i do zobaczyska w kolejnych filmach. Na razie.